Proszę Państwa, dogram tylko jeszcze te książeczki, chciałem Państwu pokazać. To jest właśnie ta książka, o której mówiłem, John Perkins. piętnaście nowych sensacyjnych rozdziałów, to, to jest taki podtytuł, ale tytuł brzmi Hitman, nowe wyznania ekonomisty od brudnej roboty. Zbliżenie bardzo proszę, to jest polskie wydanie. Wczoraj je odebrałem. Ten pan żyje, to jest były agent, który po prostu robił rewolucję w różnych krajach. I druga książka, którą też polecam, już o niej kiedyś wspominałem, Robert F. Kennedy junior, to jest też żyjący pan, który napisał książkę pod tytułem Prawdziwy Anthony Fauci, to jest ten właściwy tytuł. I ta książka to dotyczy głównie kowida, ale przede wszystkim działań korporacji farmaceutycznych. Warto te dwie pozycje przeczytać. No, człowiek przynajmniej zrozumie, a jeżeli jeszcze się wysłucha tego wywiadu z profesorem Jeffreyem Sachsem, no to już nawet osoby takie mniej zorientowane się też powinny w tym wszystkim jakoś tak połapać. I to tyle byłoby na dzisiaj. Miłego dnia Państwu życzę. Miej odwagę być mądrym. <clears throat> Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzień trzydziestego maja, czwartek. Taki maleńki suplemencik do tej wcześniejszej informacji odnośnie wywiadu Tuckera Carlsona z profesorem Jeffreyem Sachsem. Proszę Państwa, otóż wczoraj przejrzałem, kupiłem i przejrzałem taką książkę, wydanie papierowe amerykańskiego autora Johna Curtisa, tytuł Hitman, czyli wyznania ekonomicznego mordercy. W zasadzie to nie pewien, nie, niezbyt prawdziwy tytuł podałem, ponieważ powinienem powiedzieć, że to są nowe wyznania ekonomicznego mordercy. Nie wiem, na czym to polegają te nowe, ponieważ widziałem to w internecie książkę z ilustracjami, które były bez słowa nowe i tam był, <laughs> było zdjęcie dotyczące Polski. W tym wydaniu, które ja wczoraj odebrałem z księgarni, nie ma czegoś takiego. Ale w każdym bądź razie <clears throat> powiem Państwu, na czym rzecz polega. On był agentem. Przyznam szczerze, że nie pamiętam, jak się nazywa, nawet nie, nie, nie wiem, jak to powiedzieć po polsku.
Mianowicie e, to oni robili tak zwane ekonomiczne zmiany w różnych miejscach świata, w różnych państwach. Krótko mówiąc, napędzali, tak jak on sam zresztą o tym mówi, ten pan żyje, żeby nie było wątpliwości, napędzali fi- finanse no, korporacjom. Miliardy, biliony dolarów po prostu. A polegało to na tym, że załóżmy, że jest państwo X, które leży w zainteresowaniach korporacji. Więc jedzie taki ekonomista, jak pan Curtis na przykład, i opowiada różne historie, próbując za-, namówić tego kogoś, kto rządzi tym państwem, żeby no, zaczęli tam robić tak, jak im Amerykanie mówią. My tu kredyty damy i tak dalej, i tak dalej, <clears throat> ale krótko mówiąc, przejmiemy władzę we, waszy, we, waszy, we waszym kraju. Nawet jeśli tego wprost nie mówią. Jeśli ten zawiadujący państwem się zgadza, no to tak się to realizuje. Podejrzewam, że tak to w Polsce wyglądało. Jeśli się nie zgadza, <clears throat> to przyjeżdża szakal. Nie wiem, czy pamiętacie Państwo taki film francuski Dzień Szakala. To był film, w którym najemnik, morderca przygotowywał zamach na de Gaulle'a. Przygotowywany, zlecony przez opozycję. I ten szakal jest tym takim kimś, to jest właśnie takim tym działaczem tego czegoś takiego, co Stany Zjednoczone robiły. I jedzie do tego kraju i on ma zabić tego przywódcę, który się nie chciał zgodzić na propozycję, którą mu złożyli tacy ludzie jak Curtis. Jakby się coś tam nie udało, jakby, nie wiem, ochrona była za dobra albo no, z jakichś tam powodów by się to nie udało, to się wtedy wysyła tam wojsko. Na przykład pod hasełkiem, że demokracja, że tam jeszcze, że broń <laughs> chemiczna, biologiczna i tym podobne. No te pierdoły, które Amerykanie pompują tutaj naszym wa- wasalnym państwom europejskim od lat. Tak to po prostu, proszę Państwa, wygląda. Opisuje to człowiek, w czym, który to w tym siedział. On to robił.
Staniemy przy płotku. Czekaj.
I w związku z tym macie Państwo... Aha, on podaje przykłady dwóch prezydentów krajów chyba e, południowoamerykańskich, e, którzy zostali zamordowani właśnie, dlatego, że nie chcieli się na coś tam zgodzić. No i podaje inne przykłady, także to nie jest jakaś tam historia wymyślona sobie. Oczywiście, jak zwykle wszyscy inni mogą opowiadać, że nie, to nie tak, bo Amerykanie tacy dobrzy. Jak to powiążecie z tym wywiadem yy, z profesorem Zaksem, czy ewentualnie z książką yy, pana Roberta F. Kennedy'ego Prawdziwy Anthony Fauci, no to będziecie mieli obraz tej zachodniej demokracji i tych miłych, sympatycznych Amerykanów. Przy czym od razu sobie powiedzmy, że to zresztą Zaks potwierdzał też, że to nie chodzi o naród amerykański, tylko o rządy. Tak, absolutnie się z tym zgadzam. Gdyby narody decydowały o tym, czy wywoływać wojnę, to na pewno by do żadnej wojny nie doszło. I dlatego też powtórzę to, co już mówię od dłuższego czasu. To były moje przemyślenia do tej pory, a w tej chwili wiem, że jest to potwierdzone wypowiedziami ludzi, którzy na pewno zdecydowanie wiedzą więcej niż ja. NATO powinno zostać zlikwidowane. Nie ma powodu, żeby taki pakt istniał, zwłaszcza że ten pakt nie ma nic wspólnego z tym, z tymi celami, do których teoretycznie został powołany. Ponieważ tamte cele już nie istnieją. Cele, które, przed którymi sobie dzisiaj stawia NATO, to są cele, które sami wywołują. Sami wywołują wojnę, a później z nią walczą. Dlatego proponuję, żeby naprawdę znaleźć chwilę czasu i się z tym zapoznać. Tylko i wyłącznie ludzie używający mózgu mogą mieć, mogą i powinni mieć wpływ na to, co się dzieje. Proszę Państwa, samo przeczytanie mądrej książki, mówię o książkach z tak zwanej światowej literatury, też nie znaczy, że jesteśmy intelektualistami. Bo światowa literatura, zwłaszcza ta sprzed kilkudziesięciu lat, czy nawet więcej, to ona może w nas wyrabiać, nie wiem, intelekt, słownictwo i tym podobne rzeczy. Natomiast wiedza na temat, na temat co się, tego, co się dzieje, to niekoniecznie musi podchodzić, pochodzić od wybitnych literatów. Ci, którzy piszą te książki faktu, to są często najczęściej agenci. Oni może nie są literatami, oni może nie stworzą dzieła literackiego, ale oni piszą o faktach, bo sami w tym uczestniczyli i oni o tym dużo wiedzą. Miej odwagę być mądrym, jak mówił Horacy. Miłego dnia Państwu życzę.
Upatrzyły tłuste szuje, szło jakieś grubsze na bawełnę. Rżnij karabinem w próg.
Ulicy, twoja jest krew, a ich jest nafta. I od stolicy do stolicy zawołaj bronią swej krwawicy. Bujać to my panowie szlachta! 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 Bujać to my panowie szlachta!